Cześć moi drodzy, tu, tu Droga Duszy, robimy sobie dla Waszego znaku zodiaku, dla panien, yy, czytanie szybciutkie z trzech kart na szansę. <clears throat> Szansa, wyzwanie i rada, i czytanie jest ogólne. Pamiętajcie, bierzcie do siebie tak, jak rezonuje, resztę zostawcie. Yy, role sobie zamienia, zamieniajcie i czas oczywiście w tarocie jest płynny. Nie blokujcie się, nie nastawiajcie, to ma być jakąś wskazówką, inspiracją, nie blokadą, absolutnie. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com. Natomiast jeżeli chcecie wspierać nasz kanał, to jest taka możliwość. W opisie filmu jest link do Buy Coffee Tu i możecie postawić mi kawkę. Natomiast teraz zaczynamy. I tak jak mówiłam, szybciutko robimy, chociaż czasami takie krótkie te czytania nie wychodzą. Zależy, co się będzie chciało pokazać. Szansa panny. Panny, szansa. Czytanie na jakiś najbliższy czas teraz. Szansa. Uff, ostro. E, chcę powiedzieć tak. Zmianę mentalności, sposobu myślenia, jakiś taki coś gruchnie. To może być takie, taka sytuacja. Ale szansa, żeby wreszcie odpuścić, żeby coś się rozpadło, żeby nie trzeba było tego podtrzymywać. Wręcz nie jest to wskazane, to podtrzymywanie. Niektórzy mają taką właśnie tendencję do trzymania czegoś, co w ogóle nie powinno zaistnieć, tak? Co nie powinno być zbudowane, co nie powinno być stworzone. Czy to współpraca, czy to relacja, czy to konstrukt myślowy. Tu może przyjść taka nagłe gruchnięcie, nagłe tąpnięcie i zobaczenie wszystkiego zupełnie w innym świetle. Słuchajcie, mamy siódemkę mieczy i to jest zaprzestanie oszukiwania siebie, ale też i innych. Udawania kogoś, kim się nie jest. No właśnie, patrzenia jakimiś innymi oczami na wszystko. To, wiecie, to takie różowe okulary. One mogą być różowe lub nie różowe, ale jakby przychodzi prawdziwa wizja świata, albo wreszcie opadają maski i zaczynam widzieć rzeczywistość, albo już nie mam siły tego trzymać, ale trzymam z całej siły, wspieram, utrzymuję, nie wiem, dogadzam, <clears throat> ale już to jest ponad moje siły, więc tu już nie ma szans, bo tu jest szansa, znaczy nie ma szans, szansa jest, możecie wykończyć się, ale jest szansa właśnie, żeby się z czegoś uwolnić, żeby to w końcu runęło. Poddajcie się. Po prostu poddajcie się, przestańcie się oszukiwać, zmierzcie się z tym, z jakąś prawdą, bo tu jest generalnie prawda. Siódemka mieczy mówi o złodzieju, o kłamstwie, o oszukiwaniu innych, o Jakby strachu przed tym, co ma nastąpić, strachu przed konfrontacją, o, o takim wężowym języku, takim ubrane wszystko jest w takie piękne słowa. To mogą być też takie raniące rzeczy i możecie to znosić, bo może to być wobec was robione, tak, że ktoś jakieś przytyki do was ma, ubiera w jakieś, wiecie, piękny, o piękną oprawę robi do czegoś, co jest bardzo złe, co jest podstępne, może no, no złe, po prostu takie, takie żmijowate. No dobra, wyzwanie w takim razie, panny, wyzwanie. Wyzwanie, no to może być relacja, związek, małżeństwo. I chcę powiedzieć, no uciekła mi myśl. Tu do tej wieży właśnie, właśnie. Aha, no, że może niektórzy czekają na to, aż to się po prostu samo rozleci, tak? I jest ta szansa. Przychodzi ta szansa, że może coś tąpnąć, bo świat już nie może dłużej na to patrzeć. Um, Eremita. Wejście do siebie, poszukanie mądrości, odsunięcie się, może samotność będzie lepsza niż to. Może tu właśnie na, nakierowanie na, na te kwestie. Um, Papież mówi o mądrości, um, o wiedzy, <clears throat> przepraszam, <clears throat> o wiedzy. Nie bądźcie też naiwni, chcę powiedzieć, bo papież czasami um, potrafi być dwulicowy. To jest wyzwanie, żeby zdobyć tę mądrość, bo może właśnie ktoś wam cały czas mm, pewne rzeczy ładnie opakowuje i sprzedaje wam, tak? A wy jak to dziecko siedzicie tak naiwnie i słuchacie tej mądrości z góry. Um, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, czy po prostu jakaś organizacja, cokolwiek. Nie bądźcie naiwni, tak? Bo papież, tak jak powiedziałam, potrafi być dwulicowy. Tu jest, może być połączenie jakieś, tak? Może właśnie trudno się z czegoś wyplątać, z jakiejś struktury, która jest jakby wspięło się właśnie daleko. I trudno się z tego wyplątać. I to będzie być może wyzwaniem. Zejście na ziemię, chcę powiedzieć. Zejść na ziemię. Co tu mamy? No, tego eremitę. Jeżeli, być może niektórzy boją się samotności, dlatego trzymają to, co się ma rozpaść. Coś dużego, bo tu mamy trzy, to były trzy wielkie arkana. <clears throat> Chcę powiedzieć też, żebyście odkryli tą mądrość zawoalowaną gdzieś. Coś, czego nie widzicie, coś, co tylko jest wam sprzedawane, a wy tego nie widzicie na piśmie, jakby źródła, skąd to jest brane.
Aha, dobrze. Po, rada, rada, rada. Rada, rada, rada. Ja tak sobie tu tasuję. A nie zadałam pytania. Mag, zobaczcie, coś bardzo dużego, moi drodzy, moje drogie panny. Słuchajcie, nie dajcie się wkręcić, może to tak brzmi kolokwialnie, ale nie dajcie się zmanipulować, bo tu jest, bądźcie mądrzejsi niż ten papież, tak? To, że jest ktoś autorytetem, czy jakaś instytucja, to nie znaczy, że mówi prawdę, że, że to jest prawda objawiona. No kto tak powiedział? Kto komu dał jakieś tam prawo? No nikt nikomu nie dał. Ka- każdy jest równy, nie? No wiadomo, że my sobie tworzymy hierarchię, ludzie, ale nie ma takiej ponadludzkiej, to tylko przyroda, tak? Tylko um, energia, która nad nami jest, um, nad, panuje nad całym tym tutaj życiem ziemskim, um, przyroda, jak zwał, tak zwał, ma moc działania tak naprawdę, czynienia tego, co, co się dzieje, bo my jesteśmy w stu procentach zależni od tego, co tu na tej ziemi się dzieje, a jakby nie mamy na to wpływu. Także jeżeli nas tutaj nagle powodzie zaleją, nie wiem, zmieni się przyciąganie, cokolwiek, no nie będziemy mieli na to wpływu, tak? Chcę przez to powiedzieć, przez ten przydługawy <laughs> wywód, um, że nie wierzcie żadnym autorytetom. To będzie wyzwanie, żeby przeniknąć e, przez jakieś e, dla niektórych manipulacje, ale podawane na tacy jako opakowane jako coś pięknego, tak? Nie poświęcajcie się. E, Jeżeli ktoś wam mówi, że taki krzyż niesiecie, że to jest wasz, nie, absolutnie żaden, żaden krzyż, no chyba że jakąś karmę sobie tam byliście źli i coś złego zrobiliście, ale tu jest uwolnienie z tego, tu, tu jest pokazane, masz szansę się z czegoś uwolnić. Być może odpokutowałeś swoje, czy odpokutowałaś i możesz z tego wyjść. A po drugie, może właśnie się poświęcacie. To jest taka, wiecie, wersja cierpiętnicy. Taki mój los. No nie jest taki los. Zresztą, no dobra, nie będę wnikać. Każdy ma swój rozum, ale możecie się z czegoś tutaj uwolnić, co jest pięknie opakowane. Takie, no nie będę dosadna. Dobra. Bądźcie rozumni, bądźcie liderem swojego życia. Ma bardzo duże rzeczy tu się dzieją. Możecie zmienić całkowicie swoje życie, dlatego tu jest ta wieża, która łomocze wszystko. To może być właśnie nagle zobaczycie sposób, zmienicie sposób myślenia, jakby po prostu jakby kotara, mgła z waszych oczu opadła i głowy. Nagle przejrzycie.
Może nie nagle, bo tu mamy tego papieża, on jest wyzwaniem, który pięknie mówi, piękne słowa, on pod takim, wiecie, takim ciepłym, dobrym, um, dobrze, tak ciepło przekazuje to, ale to jest taki żmijowy język, tak? Więc, bo mieliśmy tam siódemkę mieczy, więc to jest podstępne, to jest takie chęć korzyści jakiejś, chęć utrzymania przy sobie na przykład. Um, no taka nie, niefajna, podstępna energia, bardzo podstępna. E, Mag mówi, bądź mądrzejszy. Masz moc, masz władzę, e, którą masz przyrodzoną jakby. Skorzystaj z tego. Zacznij mówić, daj głos. Wydobądź głos i powiedz coś wszystkim, bo być może coś jest skrywane, co e, musi ujrzeć światło dzienne, ale, albo musi zostać usłyszane. Król Buław w wersji żeńskiej. Bądź odważnym, chcę powiedzieć, miej jaja, tak? Odważ się, zawalcz o siebie, ym, masz swoją wartość, której być może nie dostrzegasz, ale poznaj swoją wartość, bo ją masz. Ym, wiarę w siebie, chęć walki, zdobywania, poszerzania, polepszania. Dobra, ta wieża, moi drodzy, wieża, o czym nam mówi? Uch, to powoli się rozpada, to się sypie już samo. To jest proces, moi drodzy. On już trwa od dłuższego, dłuższego czasu. I to dobrnie do końca. Wy możecie tylko to, jeżeli to puścicie, to po prostu nic, nawet nie, nie robiąc czasami nic, ale lepiej jak puścicie, to, to szybciej to się zakończy. Że nie będziecie się temu sprzeciwiać, nie będziecie się temu opierać. To, to rozpadnie się tak czy siak. Tu nie ma szans istnienia dalej. Dobre wiadomości, gwiazda to jest właściwa ścieżka. Jest coś lepszego dla was, więc im szybciej to puścicie, e, tym szybciej przyjdzie coś lepszego. Papież, papież. Bo coś czeka być może na was lepszego. Tu jest zwycięstwo, tu chęć zwycięstwa. I teraz ktoś może robić wam pod górkę i robić to w taki zawoalowany czasem sposób, a czasem bezpośredni, siłowo. Bo ktoś tu chce być zawsze górą, ktoś chce zwyciężać, ktoś... Yy, no a wy robicie coś, jeżeli to zrobicie, no to jeżeli powiecie nie, to stawicie opór i ten ktoś będzie chciał zwyciężyć za wszelką cenę. Ale w pewnym momencie to może być taki zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Zwrot akcji, zwrot działania. Zmiana drogi. Dziewięć mieczy, może się czegoś właśnie, albo się tej osoby boicie, albo takiej akcji się boicie. Macie szansę. To, to nie jest, że nie macie, bardziej to sobie wyolbrzymiacie tą kwestię. Jeżeli macie trudną sytuację, oczywiście nie działajcie sami, tak? Poszukajcie wsparcia.
Um, no i, i jeżeli tu macie do czynienia z jakimś oprawcą, no to nie idźcie na konfrontację, tylko po prostu wyjazd. Dobrze, mag, mag, mag. Pięć kielichów, jakby żyjecie tym, co było, ale już zaczynacie patrzeć w nową drogę, bo już macie dosyć tego, już więcej nie, nie możecie znieść. Ehm, może zmarnowanym czasem, zmarnowanymi latami, że coś było, ale jakby zachodzi zmiana, macie szansę to zmienić, tak? Macie szansę mm, wypłynąć na te szersze wody, macie szansę skorzystać z tych dwóch kielichów, które tutaj są i się uwolnić, ale potrzeba tu odwagi, siły, pomysłu na siebie, pomysłu do działania, czegokolwiek to dotyczy, bo jest tutaj, zobaczcie, ktoś was może wspierać w tym. Jest wyrównanie energii. Okej. Mistrzowie duchowi. Priorytety. No to chyba nie muszę tłumaczyć, żeby ustalać priorytety, co jest najważniejsze. Gest pojednania. Na ile to możliwe, pokojowo załatwiać sprawę. Wróć na łono natury. I teraz chcę powiedzieć, być może do jakiejś społeczności gdzieś indziej, gdzie, gdzie przynależycie, nie wiem. Ale ym, odetchnąć w przyrodzie, nabrać siły, bo tu potrzeba będzie siły. Wy macie potrzebne ku temu elementy, tak jak mówi mag, ale musicie je umieć z siebie wykrzesać, a do tego potrzeba czystej głowy, jakby nabrania siły. Z dystansu się od dramatu. Jesteś w stanie to zrobić, tak? Okej. I chcę powiedzieć przy tej karcie tutaj pięciu kielichów, nie czujcie się winne czy winni. Jakby tu trzeba zakończyć to. Może jest tu jakieś poczucie winy, dlatego cały czas coś podtrzymujecie. Okej. Anioł szczęścia, sukces, powodzenie, spełnienie. Anioł troski, macierzyństwa, słuchajcie, też opieka, czuwanie, poświęcenie. No właśnie, ktoś tu się poświęca. Być może też myślicie, że ktoś sobie nie da rady bez was. Anioł ogniska domowego, rodzina, korzenie, ojczyzna. I niektórzy będą wracać do ojczyzny, już kończą być może jakiś tour po świecie, emigrację i wracają. Gdziekolwiek jest wasza ojczyzna, tak? Bo to można różnie rozumieć. Do, do rodziny, do korzeni, ale niektórzy tu się poświęcają dla rodziny właśnie i utrzymują po, ponad swoje siły, kosztem siebie.
Czy yy, pracę, czy cokolwiek. Anioł intuicji, przewidywanie, podświadomość, sny. Coś wam mówi, że musicie już to puścić, bo już więcej nie dacie rady, już nie zniesiecie więcej. Dobra. Dobra, dobra. Wartość. Nieustannie jesteś godny przynależeć do miłości. Nie potrzeba nic poprawiać. W rzeczywistości jesteś samą miłością. Przyjmowanie. Z każdym dniem łatwiej jest otrzymywać, otrzymać najwyższy boski plan i zaufać swojemu wewnętrznemu przewodnikowi. Zaufaj, że idziesz w dobrą stronę. Słuchaj intuicji. No zawsze, zawsze trzeba, wiecie, to trzeba mieć wyważone, bo to, to też nie jest tak łatwo, przychodzą znaki, no ale co jest tym znakiem? Że wiatr zawieje, nie wiem, że mi tutaj, o, wisienka z drzewa spadnie, to jest znak. To, to trzeba też <laughs> wyważyć, bo nie wszystko jest znakiem, tak? Że każdy, że kot przejdzie, że jedno piórko spadnie, no to, to by musiało mnóstwo tych piór latać, tak? A że akurat mamy kurnik i, i piór lata wszędzie pełno dookoła, no to nie dajmy się zwariować, tak? Są takie rzeczy, które będziemy wiedzieć, że po prostu to są znaki. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo gdzie, no właśnie pojawią się jakieś pióra, tylko nie, że mamy nad głową, no może być też tak, gniazdo. To będzie szczególny przypadek. Ale wiecie, to, to wszystko trzeba wyważyć. Jeżeli patrzymy, będziecie to czuć po prostu, jeżeli będą znaki. Dobra. Kończymy. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Um, życzę Wam naprawdę siły, mocy, energii, żebyście zdołali sobie z tą sytuacją poradzić, żebyście po prostu mieli odwagę odpuścić, bo to też trzeba mieć odwagę, żebyście mieli siłę puścić. Bo jak tak długo się trzymamy czegoś, to my trudno już tak, wiecie, to tak wrośliśmy prawie w tę konstrukcję. Dobrze, koniec. Widzimy się w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!